Witajcie, tu Hohoła, to kolejny odcinek z cyklu Takie Tam, w którym prezentuję moje boje o trzecią odznakę biegłości na tym czołgu na V C. Przygotowałem dla Was dwie kolejne bitwy. Ta, jak widzicie, jest na mapie Perłowa Rzeka versus siódemki, czyli jestem w, w układzie pięć dziesięć, czyli pięć siódemek, dziesięć szóstek. No i spróbujemy sobie coś tutaj zagrać. Gdzie się tutaj gra ciężkimi? No oczywiście gra się na, na mordowni, czyli w kwadratach B osiem, C dziewięć. Medami generalnie powinniśmy usiłować uchwycić środek, ponieważ środki, środek jest kluczowy tutaj na tej mapie. No i pojedyncze sztuki powinny blokować linię jeden, linię dwa, żeby nie doszło do okrążenia. Natomiast jak mówię, kto, kto, kto kontroluje środek, w zasadzie wygrywa tutaj bitwę. Dlaczego ja nie jadę teraz na środek? No dlatego, że jestem zbyt wolny i, że tak powiem, jak tam dojadę, to już tam bitwa będzie się toczyć. Lepiej przyjechać tutaj i spróbować postrzelać się z ciężarami. Zwłaszcza, że te ciężary, no może poza W Z czterdzieści cztery jeden, którego muszę widzieć dolną płytę, żeby przestrzelić, ale Tigerem jestem, jestem w stanie nawiązać walkę. No nawet jeżeli by już doszło do takiej sytuacji, że nie chcę tutaj się z nimi bić, to zawsze mogę wjechać tutaj w tą drogę po prawej stronie i w ten sposób dołączyć do, do naszych czołgów na środku. Jak widzicie, my środek uchwyciliśmy, nie ma tam wrogów. Należy się spodziewać, że w takim razie będą na jednej bądź drugiej flance. Czekam spokojnie, aż moi wyższotierowi koledzy wyjadą jako pierwsi, żeby mogli przyjmować buły. Ja nie mam na to hapsów. I teraz będziemy korzystać z tego dobrodziejstwa, że, że się ktoś skupi na innych czołgach, nie na mnie akurat. Już tutaj się akurat skupił na mnie, no ale trudno. V K od prawej. Trzeba się schować. A mnie tygrys jest łakomym kąskiem. On ma identyczny pancerz jak ja tak naprawdę, tylko więcej hapsów. Zresztą gra na, na z tego co widzę, powinien mieć półtora tysiąca H P. Ma tysiąc sześćset siedemdziesiąt, czyli korzysta z tego modułu zwiększającego haps. Wycofuję się, bo sam się nie zamierzam z nim bić. Wracam się do głównych sił. Tutaj spróbujemy teraz coś poszukać, jakiegoś bicia na coś. Tygrys flankuje, już się na niego ustawię. On się zapewne skupi na W Z-cie.
Naprawiamy celowniczego i bijemy się. Znowu strzał od przodu i silnik rozbity. Tak jak wam mówiłem, V K ma tą przypadłość. No dobra, trochę nas postrzelali. Mamy tysiąc damage'a tylko zadanego, to nie jest dużo. Zważywszy, że mamy tysiąc dwieście hapsów. Tak minimum to powinno być tysiąc dwieście zadanych. Zwróćcie uwagę na minimapę. Przełamali się wrogowie na flance w linii jeden dwa. Nasi ich tam biją z, ze środka. Ja też podjeżdżam, żeby mieć inne troszeczkę kąty i już będziemy mogli kontynuować strzelanie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Czekamy cierpliwie, pozwalamy podjeżdżać wrogom. Su sto jeden jest dla mnie nie do przestrzelenia od frontu. Muszę czekać, aż mi bok pokaże. Tylko dolna płyta, ale i tak jestem wyżej, więc ta dolna płyta jest wtedy pokątowana dziwacznie dla mnie. I spokojnie czekamy. Mamy mało hapsów, już nie, nie naszą rolą jest tutaj e, e, cisnąć. Próbuję znaleźć bicie na coś. Na minimapę strzelając. Su wjechał na kapa, ale jest dla mnie bokiem. Tak jest. Obroniliśmy kapa, zabiliśmy Su, jest dobrze. dziesięć do siedmiu powinniśmy to wygrać bez problemu. Podjeżdżam bliżej, żeby wykorzystać mój zasięg spota. Zaświeciłem się to trochę niedobrze, ale trzeba robić wynik. Pudło haniebne.
To musiał poczuć.
Dobra, dopadliśmy go. Tutaj panów A T piętnaście A przed siebie, że tak powiem, sklął mnie, że go nie uratowałem. No, starałem się, jak widać. Niemniej jednak nie udało się. Ja teraz skracam sobie zobaczyć te T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Zostały dwa czołgi tak naprawdę. Ten wynik trzeba jeszcze poprawiać. Generalnie, żeby wymarkować, żeby wymarkować fałkę, trzeba zadawać łączonego, łączonych obrażeń tysiąc siedemset z hakiem i całe tysiąc osiemset na bitwę, więc teoretycznie tu już mam wynik zrobiony, ale no, że tak powiem, im więcej się tego zadaje, tym, że tak powiem, ten proces postępuje szybciej, tak? I tak już z tymi wynikami, które robiłem, potrzebowałem sto czterdzieści trzy bitwy, żeby go wymarkować, tak? Czyli jakbym robił te równe tysiąc siedemset, to pewnie z dwieście by trzeba było. Dobra, Wikej będzie uciekał, poczekamy na niego. Dokładnie. Bitwa się zakończyła, tysiąc osiemset czterdzieści siedem widocznych obrażeń, tak naprawdę jeszcze blindy weszły. dwa tysiące sto obrażeń bodajże zadałem w tej bitwie. Moi drodzy, zobaczcie sobie podsumowanie, jest pod filmem. Nie będziemy tutaj tego teraz omawiać, natomiast przechodzimy do kolejnej bitwy, tym razem przeciwko M M plus dwa, czyli bitwa z ósemkami. No i mamy kolejną bitwę, którą dla Was przygotowałem z ósmymi tierami. Tutaj gram, akurat korzystam z okazji, że, że mam chłopaków z Bipro i gramy sobie razem Pluton. Jak widzicie na szóstych tierach, czyli to już nie są plutony szkoleniowe. Bipro, chłopaki już przeszły szkolenie. Teraz gramy po prostu for fun. A tak jak mówię, no nic nie przeszkadza nam w tym, żeby, żeby próbować markować pojazd i też grać w plutonach. Słuchajcie, bitwa z ósmymi tierami, oczywiście my gramy czołgami ciężkimi, ale nie mamy prawa pojawić się w mieście, ponieważ nie jesteśmy w stanie nawiązać walki w żaden sposób z Defenderem, z Skodą T pięćdziesiąt sześć, tak?
Tiger P też jest dla nas stosunkowo twardy, dlatego jedziemy po prostu na flankę medów, które jak widzicie tutaj nie ma ich zbyt wiele, poza tym też pojechały jakoś dziwacznie. Stwierdziliśmy, że zrobimy sobie tutaj grę na lewej flance. Już dostajemy spota, a to oznacza, że gdzieś wrogi spotter znajduje się w D trzy i nas świeci. No i tutaj już widzimy L C czterysta trzydzieści dwa ciśnie, to jest kompletnie niepoprawne zagranie. Gość się czuje pewnie, bo jest na ósmym tierze, ale nie powinien tak był zagrać. Zaraz zostanie karę mniejszą za to. Okej, już pierwsze koty za płoty. Spróbujemy tutaj teraz powalczyć, tak jest. Weszło w garnek.
To musiał poczuć.
Dobra wymiana, dwieście trzydzieści za sto siedemdziesiąt. Ajajaj, nie ten refleks, starzeje się. Rykoszet, za bardzo zerwałem ten strzał, zamiast trafić go w kopułkę, trafiłem go w dach, stąd rykoszet. Skoda T pięćdziesiąt sześć się pojawiła. I już powinna dostać, tak jest, uszkodzenie krytyczne na gąsce postawiona, zużyła sobie zestaw naprawczy. No to raczej go nie przebije z tej odległości, nawet na A P C R-ach. Skończmy tego lighta. Nie, no to co innego. R N G mnie kocha dzisiaj. Dobra, tego się pozbyliśmy. I pozostało nam teraz zabić L C K. No ten się ustawia na C trzy cztery osiem pięć. Możemy to wykorzystać. Depresja mnie nie puści. Dopóki go będą wspierać te z tyłu czołgi, to tutaj jest stosunkowo bezpieczne za tym. Za tą górką. Spróbujemy tego Cromwella pokarać, tak jest.
To musiał poczuć.
Ale gramy tutaj, tak jak widzicie, no, ciężkimi czołgami identycznie jak gramy medami, bo mecz, mecz tutaj na tej mapie na medach też gdzieś na kanale u mnie jest, zresztą jest w, na porad, w tym poradniku w rozjazdach na mapach. Tutaj T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć się zdecydował, żeby przeskoczyć, no i bardzo dobrze. Generalnie nie powinno się tak zagrywać, jak oni zagrali w tym momencie. To jest, to jest błąd. Trzeba grać tak, jak my graliśmy i przeskakiwać na drugą stronę dopiero wtedy, kiedy się tą przewagę uzyska. No, a przewaga już jest, bo jest dziewięć do jednego, więc możemy spokojnie puszować. Już się bitwa kończy w zasadzie.
To musiał poczuć.
tysiąc dziewięćset frag, już jest nieładnie. No, przeskakujemy przez górkę. Przez lewe ramię spróbuję pobić tylko w tą fałkę. No jest. No i teraz te dwadzieścia.
Mechanizm obrotu wieży uszkodzony. Mam go na celowniku. Dorwaliśmy go.
No i bitwa w zasadzie rozstrzygnięta. piętnaście do dwóch to była masakra, no ale widać było, że się chłopaki wykrwawili też tutaj na, na linii jeden. Przeciwko nam wynik, wynik przyzwoity, dwa tysiące trzysta obrażeń zadanych, dwa fragi, czyli pchamy, pchamy do przodu tą, tą, tą moę. Zachęcam do tego, żeby zobaczyć podsumowanie tej bitewki, które jest w linku poniżej. Zobaczycie też, jak chłopaki sobie poradzili w tym, tej bitwie. No cóż, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę, że jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału, a przed Wami jeszcze parę odcinków z moich boi na V C, więc już zapraszam na kolejny dzień. Trzymajcie się ciepło, pa!